Siema, z tej strony Karko, a to jest pierwszy odcinek serii Od zera.
Komentować to spotkanie będzie
Wow, gościu nawet przewija.
A tymi słowami
A, no tak, sterowanie. Oddajemy mecz, bo inaczej to się nie da grać. Mamy gościa, który ma full złoty skład. Jest w dziesiątej lidze, ma pięć jeden sześć. I ma Sirigu na bramce i Teveza w ataku. Wow, na pewno duże szanse, żeby to wygrać. Koleś w ogóle nie przewija powtórek, cutscenek, Boże, człowieku, zlituj się. No on ma kurwa taki atak, że oni czasami strzelają, więc nie wiem.
Dostrzegł partnera. Czy to wykorzysta?
Wow, ale strzał.
Uderzenie na bramkę, ale niestety niecelne.
Pięknie.
Cała ławka rezerwowych poderwała się z miejsc.
Pięknie. Coś, coś cudownego teraz.
Czy to wykorzysta?
Uderz, uderz, gol!
Ależ piękna bramka.
Prudnikow. Prudnikow, jakiś Rusek chyba. No i... Przegram? Nie przegram chyba. Chyba nie przegram. Nie będę tego oglądał, bo to sweaty to nie chcę. Broń to i... Dobrze. Wow, co to było?
Stracili, ale odzyskali piłkę.
Co to było, kurwa?
Doskonale. Zapraszam.
Druga połowa dobrze.
Sędzia pozwala kontynuować akcję.
No ale musisz wychodzić. Kurde, ciśnij gościu. Podaj, dobra, jest, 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 jest. dwa zero. Marin. Sweaty gol, no ale na takim poziomie muszę takie strzelać, bo oni sam na sam nie strzelą, no na pewno nie Sirigu. Bez przesady.
Gdyby był
No by, ale biegnie któryś z tej piłki.
czysto.
Marin. Dribbling, tak jest.
Ma do kogo zagrać. Dobrze, uwolnił się spod opieki. No
Marin, ale żobok. Było blisko.
Czy to wykorzysta?
Teraz może Prudnikow, jego druga bramka w tym meczu.
Składną akcję. Czy to wykorzysta?
Marin to jest cztery, nie ma cztery, może teraz cztery. Gol, cztery zero, ale mu to weszło. Jakie zera. Za linii pola karnego. Po ziemi. Jeszcze w kozioł puścił. Myślał pewnie, że jakiś łatwy mecz. Że ma fajny skład, to na pewno wygra, a tu lipa. No lipa, trzeba umieć grać jeszcze.
Dobrze, przebił się.
To nie jest takie łatwe. Gol? Obok, Boże, jak to mogło obok przelecieć?
Szkoda, nie wykorzystał.
Oczywiście po meczu widać, że statystyki jak najbardziej dla mnie. Kasa i exp wpada. No i srebrna paczka, którą za chwilę otworzę. A na razie szukam sobie jakiegoś dobrego bramkarza do mojego klubu. No i znajdę Diego Alvesa za dwa i pół tysiąca coinsów. Myślę, że dobry deal się przyda w moim klubie i zobaczycie go w kolejnych meczach. Myślę, że, że starczy na kolejne kilka lig nawet, kto wie. Dobra, mamy takiego przeciwnika. Koleś ogólnie skład taki jak od zera. Z tym, że ma Afelaja. Zaczynamy ten mecz i jedziemy. Trzeba to wygrać. Wybija. Dobrze, zbieramy tą piłkę. Marin. Dobrze, dobrze, dobrze. I w długi nie ma dobitka gol. Tak jest. Baldock, nowy piłkarz. Ten ze srebrnej, ze srebrnej paczki.
Już ma wsparcie od
O tak. O to chodziło. I strzał w lewy i gol od słupka. Prudnikow. Kolejna jego bramka, chyba już trzecia. Dobrze się spisuje chłopak. Dobrze. Mimo że jest ruski. Strzela bramki. Zaczynamy od razu drugą połowę. Przeciwnik zaczyna od środka i jedziemy, jedziemy. Strzelmy tutaj jeszcze jedną bramkę na spokój i już będzie fajnie. Dobra piła. Marin obok bramkarza, tak jest. To jest gol. trzy zero i, i tutaj już jest kompletny spokój. Może coś wejdzie. Strzał. Słupek tam, ależ tutaj było piękne uderzenie, ale to nie wchodzi. Nie, nie. Może teraz gol. Nie. Dobitka gol. Nie ma. Boże, jak on tego nie strzelił. No i trzy zero. Dobry wynik. Statystyki to potwierdzają. No dobra, a po meczu kupiłem sobie jeszcze środkowego obrońcę w postaci Rafaela Varana za dwa tysiące końców. Na pewno przyda mi się w składzie. Tak wygląda obecnie moja drużyna. Jeżeli podobał Wam się odcinek, łapkujcie i komentujcie. Na razie.